Ludzkie serce to niesamowity organ. Niestrudzenie pracuje dzień i noc, pompując krew po całym ciele. Ten ciągły przepływ dostarcza tlen i niezbędne składniki odżywcze do każdej komórki. Bez tego zaopatrzenia nasze ciała po prostu nie mogłyby funkcjonować. Wyobraź sobie serce jako potężną pompę. Ma cztery komory, które współpracują ze sobą w idealnej harmonii. Dwie górne komory nazywane są przedsionkami, a dwie dolne komory to komory. Ten złożony system komór i zastawek zapewnia przepływ krwi we właściwym kierunku. Każde bicie serca jest świadectwem niezwykłej konstrukcji serca i jego niezachwianego oddania, by utrzymać nas przy życiu. Pompowanie serca to pięknie zorkiestrowany taniec skurczu i rozkurczu. Ten rytmiczny cykl napędza krew w naszym układzie krążenia. Gdy mięsień sercowy się kurczy, nazywa się to skurczem. Ten skurcz wypycha krew z komór do tętnic, wysyłając ją w podróż po całym ciele. Po każdym skurczu mięsień sercowy się rozluźnia. Ta faza nazywa się rozkurczem. Podczas rozkurczu komory serca wypełniają się krwią, przygotowując się do następnego potężnego uderzenia. Ten ciągły cykl zapewnia naszym ciałom stały dopływ krwi bogatej w tlen. Niewydolność serca to poważny stan, który występuje, gdy serce nie może pompować krwi tak wydajnie, jak powinno. To nie znaczy, że serce przestało całkowicie pracować. Oznacza to, że mięsień sercowy jest osłabiony lub sztywny, co utrudnia mu zaspokojenie potrzeb organizmu. Wyobraź sobie pompę, która nie może wygenerować wystarczającego ciśnienia. Woda nadal płynie, ale nie z taką samą siłą ani wydajnością. Podobnie dzieje się podczas niewydolności serca. Organizm może nie otrzymywać niezbędnych składników odżywczych i tlenu. Niewydolność serca może dotyczyć jednej lub obu stron serca. Jest również klasyfikowana według rodzaju dysfunkcji skurczowej lub rozkurczowej. Rozpoznanie różnic między tymi typami jest kluczowe dla zrozumienia specyficznych wyzwań, jakie każdy z nich przedstawia. Skurczowa niewydolność serca wpływa na zdolność serca do efektywnego kurczenia się. Pamiętaj, że skurcz to faza ściskania, która wypycha krew do ciała. W tym typie niewydolności serca mięsień sercowy jest osłabiony i nie może pompować z wystarczającą siłą. Ta słabość często wynika z uszkodzenia mięśnia sercowego, takiego jak to spowodowane zawałem serca. Kiedy część mięśnia sercowego jest uszkodzona, może osłabić ogólną czynność pompowania. W rezultacie serce z trudem wyrzuca wystarczającą ilość krwi z każdym uderzeniem. Może to prowadzić do zmęczenia, duszności i gromadzenia się płynu w płucach i innych częściach ciała.
Rozkurczowa niewydolność serca wiąże się z innym rodzajem dysfunkcji. Podczas gdy zdolność serca do kurczenia się może być normalna, to faza relaksacji, rozkurcz, jest upośledzona. W tym przypadku mięsień sercowy staje się sztywny i odporny na prawidłowe wypełnianie się krwią. Wyobraź sobie balon, który stracił elastyczność. Trudniej go nadmuchać i nie rozszerza się w pełni. Ta sztywność uniemożliwia sercu odpowiednie napełnienie się między uderzeniami, zmniejszając ilość krwi dostępnej do wypompowania do ciała. Podobnie jak skurczowa niewydolność serca, może to również prowadzić do zmęczenia, duszności i gromadzenia się płynu. Sekcja szósta. Przyczyny lewostronnej niewydolności serca, od zawałów serca do wysokiego ciśnienia krwi. W tej sekcji omówimy, jak różne czynniki mogą prowadzić do osłabienia lewej komory serca, co jest kluczowe dla zrozumienia lewostronnej niewydolności serca. Lewa strona serca jest odpowiedzialna za pompowanie krwi bogatej w tlen do reszty ciała. To zadanie jest niezbędne dla dostarczania tlenu i składników odżywczych do wszystkich narządów i tkanek. To wymagająca praca i kilka schorzeń może osłabić lewą komorę, prowadząc do lewostronnej niewydolności serca. Kiedy lewa komora nie działa prawidłowo, może to prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych. Jedną z najczęstszych przyczyn jest choroba wieńcowa, czyli C A D. Choroba ta jest głównym czynnikiem ryzyka dla wielu osób na całym świecie. C A D polega na gromadzeniu się blaszki miażdżycowej w tętnicach, które dostarczają krew do mięśnia sercowego. Blaszka miażdżycowa może ograniczać przepływ krwi, co jest niebezpieczne dla zdrowia serca. To nagromadzenie zwęża tętnicę, ograniczając przepływ krwi i potencjalnie prowadząc do zawału serca. Zawał serca jest poważnym stanem, który wymaga natychmiastowej interwencji medycznej. Wysokie ciśnienie krwi, znane również jako nadciśnienie, jest kolejnym ważnym czynnikiem przyczyniającym się do lewostronnej niewydolności serca. Nadciśnienie może prowadzić do uszkodzenia naczyń krwionośnych i serca. Z biegiem czasu ciągłe przeciążenie ciśnieniowe lewej komory może spowodować jej pogrubienie i usztywnienie, zmniejszając jej wydajność. To zjawisko nazywane jest przerostem lewej komory i może prowadzić do poważnych komplikacji zdrowotnych. Podczas gdy lewostronna niewydolność serca jest bardziej powszechna, może również wystąpić prawostronna niewydolność serca. W wielu przypadkach prawostronna niewydolność serca rozwija się w konsekwencji lewostronnej niewydolności serca. Kiedy lewa komora nie może skutecznie pompować, tworzy się zastój krwi w płucach. Ten zastój zwiększa ciśnienie w prawej stronie serca, zmuszając je do cięższej pracy.
Z biegiem czasu to zwiększone obciążenie osłabia prawą komorę, prowadząc do prawostronnej niewydolności serca. Jednak prawostronna niewydolność serca może również wystąpić niezależnie, często z powodu schorzeń, takich jak choroby płuc lub nadciśnienie płucne, które bezpośrednio wpływają na płuca i tętnice płucne. Sekcja ósma. Rozpoznawanie oznak, objawy i powikłania niewydolności serca. Niewydolność serca wykazuje szereg objawów, często rozwijających się stopniowo w miarę postępu choroby. Objawy te mogą być mylące, ponieważ mogą przypominać inne schorzenia. Ważne jest, aby pamiętać, że te objawy mogą się różnić u poszczególnych osób i mogą być subtelne we wczesnych stadiach. Dlatego regularne kontrole u lekarza są kluczowe. Jednym z charakterystycznych objawów jest duszność, szczególnie podczas wysiłku lub w pozycji leżącej. Może to znacznie obniżyć jakość życia pacjenta. Dzieje się tak, ponieważ osłabione serce z trudem pompuje krew wydajnie, co prowadzi do gromadzenia się płynu w płucach, stanu znanego jako obrzęk płuc. To może powodować poważne problemy z oddychaniem. Inne częste objawy to zmęczenie, obrzęk nóg, kostek i stóp, znany również jako obrzęk, oraz uporczywy kaszel lub świszczący oddech. Te objawy mogą być mylone z innymi problemami zdrowotnymi. W miarę postępu niewydolności serca może prowadzić do powikłań, takich jak problemy z nerkami, uszkodzenie wątroby i nieregularne bicie serca. Te powikłania mogą wymagać dodatkowego leczenia i monitorowania. Sekcja dziewiąta. Leczenie i nadzieja. Zarządzanie niewydolnością serca i poprawa jakości życia. Chociaż niewydolność serca jest poważnym schorzeniem, ważne jest, aby pamiętać, że można ją leczyć za pomocą odpowiedniego leczenia i modyfikacji stylu życia. Regularne wizyty u lekarza i monitorowanie stanu zdrowia są kluczowe dla skutecznego zarządzania chorobą. Celem leczenia jest złagodzenie objawów, poprawa funkcji serca i spowolnienie postępu choroby. Wczesne wykrycie i interwencja mogą znacząco wpłynąć na jakość życia pacjenta. Leki odgrywają kluczową rolę w leczeniu niewydolności serca. Mogą one pomóc w kontrolowaniu objawów i zapobieganiu dalszemu uszkodzeniu serca. Leki moczopędne pomagają zmniejszyć gromadzenie się płynów, co może prowadzić do obrzęków i duszności, podczas gdy inhibitory A C E i beta-blokery pomagają rozluźnić naczynia krwionośne i zmniejszyć obciążenie serca.
Te leki mogą również poprawić wydolność serca i zmniejszyć ryzyko hospitalizacji. W niektórych przypadkach zmiany stylu życia, takie jak zmniejszenie spożycia sodu, utrzymanie zdrowej wagi, unikanie alkoholu i palenia i regularna aktywność fizyczna, mogą znacznie poprawić objawy i poprawić jakość życia. Regularne ćwiczenia mogą również pomóc wzmocnić serce i poprawić ogólną kondycję fizyczną. W przypadku zaawansowanej niewydolności serca można rozważyć zabiegi chirurgiczne, które mogą być niezbędne, gdy inne metody leczenia nie przynoszą oczekiwanych rezultatów, takie jak naprawa lub wymiana zastawki serca, a nawet przeszczep serca. Te procedury mogą znacząco poprawić funkcję serca i jakość życia pacjentów z ciężką niewydolnością serca.